Siema. To już jest trzeci odcinek z serii Pyknijmy sobie w Minecraft. Więc tak. Upiekłem trochę pork chopów. Mm. Muszę jeszcze trochę przyciszyć, bo teraz akurat się dźwięk poprawił i jest głośny. Dalej. Sekundka. piętnaście. Dobra. Mamy dzisiaj taki oto ładny dzionek. No i w moich planach jest wybudować sobie dom. Właśnie w tym, w tym dniu. Nie będzie znowu też taki duży dom, bo będzie kolejny mały. No ale to jeszcze nie w tym dniu. Niestety. Jeszcze nie dzisiaj. Dzisiaj zajmiemy się wydobywaniem najważniejszych surowców właśnie na ten dom. Czyli, no, tak jak mówiłem, weźmiemy sobie kilof, trzy żelaza, patyki, cztery sobie zrobimy. Tak. Mamy. I robimy sobie kilof. Dobrze. Chodźmy powydobywać bardzo dużo cobblestone'u, bo potrzebuję naprawdę tutaj było zejście. Dobra, a więc zaczynamy budować. Tam jest kostek. Ło, skurczysyn. Ło. Dobrze. Stamtąd sobie będziemy wydobywali. Potem najwyżej trzeba będzie szybko się do domu dostać. Ten odcinek kolejny, nudny, tak jak zresztą każdy. Tylko trzeci. A. Hmm. Tutaj. Tak ze trzy staki muszą być. Bez kitu.
Dobra, dwa staki zbierzemy i będziemy mogli się stąd wynosić. Wow, noc już. Porządna sprawa. Mm, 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 mm. Ja pierdolę. Jezus Maria! Ja stąd wychodzę. Tak się to jeszcze nigdy żem się w życiu nie wystraszył. Wow! Nie! Ja stąd uciekam. Jezus! Uff. A! Creeper! Nie! Jaki koszmar. Nie. Nie, szkielet. Nie! Weźmiemy... O, tym jeszcze weźmiemy sobie jeden kobla. No i te dwa patyki, bo się teraz przydadzą. No to tutaj. I tak. Zrobimy tutaj taką malutką kopalnię przed domkiem. Okej. Cztery kratki. Dobra. Wydobywamy. No taki, że muszę mieć już wszędzie tutaj kobla. Koło siebie. Wtedy zaczniemy. Dobra. W tą stronę na pewno nie będę kopał. W tą. Jezu, ten creeper to nie. Nie. Nie, ja się stąd wynoszę. Koniec. Nie, ja się, ja stąd muszę się, ja stąd muszę uciec. Dwa z takim mój cel już jest zrobiony. Dobra. Szybko. Najpotrzebniejsze rzeczy do budowy domu. Tak. Tak. Tak, tak. Jeszcze siekiera. I kilof.
Dobra. Będziemy budować. Jezus! Nie. Będzie bolało? Au. Au. O. W tym odcinku jeszcze zaprojektujemy zarysy tego domu. To będzie cel tego odcinka. O Boże. Jeszcze kawałek na tą górę. O. Dobra. I ten dom będzie tutaj. To będą tylko takie zarysy wstępne. To, to nie będzie znowu taki, taka chata, że normalnie, o Jezu, taka wyczepista. No to będzie normalna chatka. Taka, której się postaram nawet trochę przytulnie było. Tutaj będzie wejście. Tutaj. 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 Dobra. Tu tylko zrobimy taką wmurówkę jeszcze tego wejścia. To będzie mniej więcej taki ten budynek. Dobrze, ujdzie. Wow. Nie, błagam, żeby ten odcinek nie był za długi. Trochę ten mój domek tam jest, tam jest ten mój hacienda. Gdzie? Bolało. Nie, nie. Uff. Myślałem, że się uda. Jezus Maria. Ten creeper mnie o mało do zawału nie doprowadził. Nie. Kończę teraz ten odcinek. Nie. Nie wytrzymam. Dłużej nie wytrzymam. Jezus. Tak się ładnie zapowiadało. Uff, dobra. Żegnam się z wami, Kubutek zero piętnaście. O Boże. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Cześć.